Witam. Dzisiaj poznamy sposób zapamiętania 7 podstawowych kolorów tęczy. Wykorzystamy do tego technikę akrostych, takie zdanie, które będzie nam przypominać, w jaki sposób te kolory się układają. Jeżeli spojrzymy na tęczę, to od zewnętrznej strony mamy po kolei czerwony, pomarańczowy, żółty, zielony, niebieski, granatowy i fioletowy. No i do zapamiętania takiej właśnie kolejności kolorów posłuży nam to zdanie, ten akrostych. Czemuś poszła żabko zielona na grób faraona. No i jak się pewnie już domyślamy, poszczególne pierwsze litery poszczególnych słów tego zdania posłużą nam do przypomnienia. To są takie zakładki do przypomnienia, jakie były kolory. Czemuś C, czyli czerwony, P pomarańczowy, Z jak żółty, czyli żabko i tak dalej po kolei zielona na grób faraona, czyli wystarczy nauczyć się tego zdania, żeby zapamiętać po kolei kolory tęczy. Dziękuję, to tyle na dzisiaj. Robert Olender, pozdrawiam. Jakbyście mieli jakieś uwagi, jakieś inne jeszcze pomysły na zapamiętywanie różnych spraw, to chętnie się z Wami skontaktuję i wysłucham Waszych uwag. Piszcie do mnie na memo@artet.pl. Dzięki.